Witajcie, witajcie. Dzisiaj troszeczkę o galasach. Tutaj mam przed sobą galas występujący na dębie, jednak nie jest to jedyny galas. Za chwilę zobaczycie trochę więcej i poopowiadam, skąd one się biorą i w ogóle dlaczego takie coś istnieje. Ale zacznijmy od początku. Posłuchajcie zatem trochę o galasach. W przyrodzie naturalnym zjawiskiem, takim powszechnym można by rzec, jest walka o byt, więc wydawałoby się, że nie ma miejsca na zachowania altruistyczne. Tym bardziej, że zachowanie altruistyczne to zachowanie świadome. Więc w przypadku roślin tym bardziej nie powinniśmy o tym mówić, a jednak zdarzają się przypadki współżycia między różnymi organizmami, których nie można zaklasyfikować do żadnej innej przyjętej kategorii. Wtedy mówimy właśnie między innymi o altruizmie. Jak to wygląda? No w przypadkach tych właśnie roślina, czyli gospodarz, oddziałuje pozytywnie na intruza, dba o jego byt, zapewnia mu wszystko, co do życia jest potrzebne, nie otrzymując w zamian tak naprawdę nic. Najlepszą ilustracją na taki sposób oddziaływania są właśnie galasy. Są to różnego rodzaju twory powstające na roślinie w miejscach, gdzie owad, najczęściej galasówka, ale może to w ogóle nie być owad, tylko na przykład jakiś nicień czy coś innego. Najczęściej natomiast są to owady. Tam, gdzie ten owad, przyjmijmy, złożył jaja i potem wykształcają się larwy, tam roślina wytwarza właśnie galasy. Najczęściej zauważymy je na liściach, ale to nie jest jedyny rodzaj. Czasami będą występowały na kwiatach, na łodygach, na ogonkach liściowych. Rodzajów jest naprawdę mnóstwo, a w związku z tym także i ich formy się zmieniają. Jak będą wyglądały? Spójrzcie na ten dębowy, to kulka typowa, prawda? Ale mogą być to różnego rodzaju kieszenie, mogą być torebki i inne wyrostki. Często mają też zupełnie odmienny kolor. Ten kolor jest ważny, szczególnie w późniejszych miesiącach, kiedy robi się chłodniej. W związku z tym, że galas ma ciemniejszy trochę kolor, to i trochę bardziej się nagrzewa. No tak, ale powiecie, że przecież tworzenie takiego galasa, szczególnie o grubej ścianie, no to trzeba uznać za naturalną reakcję obronną rośliny. No i z jednej strony mógłbym się z wami zgodzić, ale właśnie, ale gdyby to była tylko ta ściana, która miałaby odgrodzić naszego intruza od rośliny, to pewnie tak. Ale wygląda to troszeczkę inaczej, ponieważ to wygląda jak inkubator z pełnym oprzyrządowaniem. Tam w środku bardzo często powstają włoski, po których spływają do ym, owadów odpowiednie substancje odżywcze. Ba, czasami dobudowywane są przez roślinę kanały, którędy doprowadzana jest woda.
Galasy, jeżeli mają jakiś naturalny otwór, no to oczywiście nie ma problemu, żeby wymiana powietrzna następowała. Natomiast jeżeli takiego otworu nie ma, to co się dzieje? W galasach, w tej niby twardej ścianie, znajdują się przestwory, przez które powietrze może się przedostawać. A przy naszej dębiance, czyli w galasie występującym na dębie, występuje wręcz tkanka powietrzna, aerenchyma. Ciekawe, prawda? Co w takich dębiankach spotkamy? No oczywiście garbniki, kwasy fenolowe, glukozę czy skrobię. Wśród kwasów fenolowych znajdziemy między innymi kwas galusowy. O nim jednak opowiem w jednym z kolejnych filmów dotyczących medycyny survivalowej. Jak działają i do czego stosujemy galasy? Tak naprawdę wykorzystujemy je do stworzenia tinctura galle, czyli nalewki dębiankowej, galasowej, możemy to nazywać tak czy inaczej. Jak wyprodukować taką nalewkę? Potrzebujemy dwadzieścia części galasów i sto części spirytusu siedemdziesięcioprocentowego. Nalewkę galasową przyrządzamy przez siedmiodniowe wytrawianie tych galasów w spirytusie i po tym czasie zlewamy. Nalewka powinna być brunatna, a w smaku silnie ściągająca. Oprócz nalewki galasowej z galasów otrzymać możemy także taninę i stosujemy ją tak naprawdę w formie białczanu taniny. Dlaczego akurat tak? Ano dlatego, że ten białczan jest nierozpuszczalny w wodzie oraz w soku żołądkowym i dopiero w jelicie pod wpływem pankreatyny ulega rozkładowi i tam działa ściągająco, czyli tam, gdzie chcieliśmy, żeby zadziałał. Oprócz tego działania ściągającego oczywiście dębianki, czyli galasy, tak samo ta nalewka galasowa działać będzie przeciwzapalnie, a także przeciwdziałać będzie nadmiernej potliwości. No dobrze, to tyle o galasach, tyle o nalewce z galasów, tyle o taninie. Na dzisiaj wystarczy. Zapraszam Was do kolejnych filmów na moim kanale. Jak się podobało, to zostawić łapkę w górę. Niedługo pojawi się na kanale w sekcji Medycyna Survivalowa film o kwasie galusowym. Będzie on oczywiście powiązany i z garbnikami, i z galasami, także radzę obejrzeć wszystkie te trzy filmy, że tak powiem, jeden po drugim, żeby mieć pełen obraz, jak to wszystko działa. A na teraz dziękuję Wam serdecznie. Do zobaczenia. Hej, hej.